Cześć moje kochane osoby spod znaku wagi, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy na aspekty, które Was zawsze tutaj żywo interesują. Dziękuję na wstępie za to, że jesteście, wspaniale wysyłacie tutaj cudowną energię, za to, że jesteście na kanale i za subskrypcję kanału. No i zobaczmy, jakie karty dla Was. Single, rycerz mieczy, osoby zajęte, trzy puchary, osoby szukające pieniędzy pracy, kapłan, osoby mające pracę, sąd ostateczny, osoby chcące wiedzieć, jak tam finanse, 6 denarów, gry losowe, hazardowe, giermek denarów, aspekt seniorów, 9 buław, atmosfera tygodnia, 7 denarów, zdrowie, dwójeczka pucharów i giermek pucharów, czy uda mi się załatwić ważne dla siebie sprawy. No więc układ troszeczkę mieszany. Zaczyna go nieco nerwowa karta, a jest nią rycerz mieczy. Oznacza burzliwe relacje, zazdrość, konflikty, no i takie spotykanie pyszałkowatych, nawet bezczelnych osób, ale także wtrącania się innych w nasze sprawy i tu męska energia zawistna może nam doskwierać. Natomiast jeśli mamy kogoś, mamy trójeczkę pucharów, karta świętowania, zabawy, uroczystości rodzinnych, w ogóle celebracji, ale też wtrącania się osób trzecich, tak, do relacji. Czasami jest to karta oczywiście zdrady przy pewnych aspektach, natomiast może oznaczać ogólnie, że inne osoby będą żywo uczestniczyć w naszym tutaj życiu uczuciowym po prostu. Ale będzie towarzyszyć nam też jednocześnie zabawa. Kapłan, jeśli szukamy pieniędzy pracy, mówi nam o tym, byśmy kierowali się w tym tygodniu pokorą, wiarą oraz cierpliwością. Możemy otrzymać pracę w jakiejś instytucji państwowej, w jakimś miejscu, gdzie są trzymane wysokie morale. Tak czy owak mamy szansę na dobrą pracę, ale też wymagania w niej będą wysokie. Mamy pracę. Sąd ostateczny mówi o rozliczeniu. Idzie czas rozliczeń, zmian, zmian strukturalnych, formalnych, obowiązków. Jedni tutaj będą się cieszyć, jeśli dobrze wykonywali obowiązki, inni, którzy gdzieś tam są zagrożeni lub folgowali sobie po prostu, muszą uważać i nie wolno Wam popełniać błędów z przeszłości, bo Wy możecie za to zapłacić. No, tutaj jakby forma odejścia czy rezygnacji, czy wydalenia niestety jest możliwą. Słuchajcie też rad i ludzi.
Finanse, 6 denarów i giermek tutaj denarów na aspekt totolotka. Gry losowe, hazardowe mogą wiązać się na przykład z jakimiś nowymi posunięciami, nowymi sposobami, jakby nowym podejściem, nauką w ogóle tego jeszcze od początku, tak jakbyśmy coś zaczynali. No i tutaj młode osoby mogą okazać się być kluczem, natomiast finanse pokazują się na równowadze w dawaniu i braniu, ale możemy liczyć też na to, że ktoś wyjdzie do nas z inicjatywą, jeśli się poświęcimy i jakby gdzieś tam odpowiednio włożymy wysiłki, to też mamy szansę coś dobrego otrzymać w finansach. Seniorzy mają dziewiątkę buław. Możecie być w tym tygodniu przewrażliwieni, zmęczeni, przeciążeni, ale też możecie mieć trudne relacje międzyludzkie. No i generalnie karta ograniczeń, blokad jakiejś, a nawet autoagresji. Jeśli tutaj pytamy o atmosferę tygodnia, karta spowolnień i karta zbierania żniw, a więc wszystko to, co zasiejemy, to zbierzemy. Zdróweczko. Dwójeczka pucharów mówi nam o aspekcie tutaj pomocy, a więc jakby możemy otrzymać dobrą radę, wsparcie, być otoczeni dobrymi osobami. No i tutaj karta rekonwalescencji, pozytywnych rozwiązań, zadowolenia z siebie i ogólnie karta tutaj mówiąca, żebyśmy zwrócili uwagę na podwójne narządy, nerki, oczy, jajniki, piersi, tak, po prostu jakby te aspekty, przepływ wody w organizmie, układ hormonalny. Natomiast sama w sobie nie jest kartą złą, ona po prostu też może nawiązywać do tego, że warto na przykład robić badania, tak, na przykład profilaktyczne. Natomiast czy załatwimy ważne dla siebie sprawy? Giermek pucharów mówi, że tak. Być może coś będzie trzeba od początku zacząć lub od innej strony. Być może czegoś trzeba będzie się jeszcze nauczyć, żeby coś dobrze załatwić, czy po prostu pójść po poradę i tu młode osoby mogą nam w tym właśnie pomóc, wskazać właściwą ścieżkę. A więc będzie to ciekawy tydzień. Jak będzie, to wy się dowiecie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. I przechodzimy dalej do skorpionów. Witam serdecznie, drogie skorpiony. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop. Spójrzmy na aspekty, które Was żywo tutaj interesują. Bardzo dziękuję za przepiękne komentarze, za to, że bywacie na kanale. Jest mi niezmiernie miło. No i zobaczmy karty, jakie dla Was Single 5 denarów, osoby zajęte księżyc, osoby szukające pieniędzy pracy 10 mieczy, osoby mające pracę 6 pucharów, finanse, karta śmierci, totolotek, gry losowe, giermek buław, seniorzy, magik, aspekt atmosfery tygodnia władczyni, 9 pucharów na zdrowie i czy załatwię wszystkie sprawy ważne dla siebie, rydwan. Zaczynamy od nieco spadkowej energii, chociaż też przewrotnej, bo mamy piątkę denarów. Jeśli chodzi o aspekty takie typowe, no to jest to taka, że tak powiem, energia, która mówi o tym, że możemy czuć, czy mieć takie poczucie straty, tak? Że tracimy czas z kimś, że tracimy energię, że niepotrzebnie, no czasem nawet w relacjach się okazuje, że ktoś nas oszukał na pieniądze, tak? Bo jest to też i oczywiście karta straty, ale też jest to karta mówiąca o tym, że jeśli spojrzysz na pewne kwestie zupełnie inaczej, odzyskasz straty, odzyskasz siły, ale musisz się otrząsnąć z jakichś negatywnych emocji. Księżyc dla osób, które mają kogoś, oznacza iluzję, tajemnicę, ułdę, no i wpadanie ze skrajności w skrajność. Możemy czuć euforię jednego dnia w ramach relacji, a następnego już spadek. No i tutaj możemy źle odczytywać na przykład energię czy zachowania partnera, partnerki, co również może wzmagać jakieś konflikty. Jeśli szukamy pieniędzy pracy, mamy dziesiątkę mieczy. Jest to karta, która zmieni nam perspektywę. Po prostu do czegoś nie dojdzie, nie wiem, nie dojedziemy na ważne spotkanie, niedostarczone zostaną nasze dokumenty, coś nagle się przerwie, czy dane stanowisko, mimo tego, że będziemy o nie aplikować, po prostu nie będzie dostępne i idzie zmiana. Mamy pracę, 6 pucharów, coś wróci do nas, jakieś ważne sprawy, coś może wracać właśnie jak bumerang, ale ogólnie będzie to dobry tydzień dla tych osób. Powinniście się czuć w sielskiej, rodzinnej i bardzo korzystnej atmosferze. Także otrzymacie ważne wiadomości, ale też i pomoc, tak, bo jest to karta pomocy. Karta śmierci na finanse i giermek buław na gry losowe. Gry losowe, no to jest taka spontaniczna karta, ona tak może przynosić jakieś zyski, ale to tak jakby trzeba było eksperymentować, zaczynać coś od początku, coś nowego robić, tak jakby. No jest to ciekawa karta, tylko że przy karcie śmierci finansowej tak naprawdę no ten zysk może być naprawdę niepewny.
Magik, jeśli chodzi o aspekt tutaj związany z seniorami, oznacza to, że jesteście w stanie w tym tygodniu naprawdę dużo rzeczy fajnie załatwić. Musicie kombinować, używać żywosłowa, być magikami, czarodziejami swojego przeznaczenia, używać różnych sposobów, ale uważajcie też na manipulacje z drugiej strony. Natomiast w ogóle ożywione dialogi z innymi Was czekają. Karta władczyni na atmosferę. Tutaj kobieta silna może mieć wpływ na Wasze życie. Aspekt dziewiąteczki pucharów na zdrowie mówi o świętowaniu. Możemy być zadowoleni z siebie, cieszyć się z czegoś, na przykład z dobrych wyników, z jakiejś fajnej, korzystnej sytuacji. Uważajmy na świętowanie w sensie takim, że na przykład pójdziemy na imprezę, wypijemy czy zjemy zbyt dużo, no i tutaj stany zapalne, bóle brzucha mogą nas spotkać. Także odrealnienie, tak, no bo to w końcu puchary. No i generalnie tutaj to złe samopoczucie spadkowe będzie, jeśli no przekroczymy pewne, jak zwykle, granice. No i tak, zwróćmy uwagę na aspekt związany z układem hormonalnym, przemianą wody w organizmie, nerkami i układem moczowo-płciowym. Natomiast generalnie będziemy tacy szczęśliwi, zadowoleni. I czy załatwimy ważne dla siebie sprawy? Rydwan? Oczywiście, że tak, będąc w ruchu będziemy wiele załatwiać, bądźmy odważni, silni i idźmy z duchem tutaj czasu, nie bójmy się wyzwań. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Przechodząc dalej do osób spod znaku Strzelca, witam serdecznie, drogie Strzelce, cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop. Spójrzmy na aspekty, które są dla Was ważne. Ja Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że przepięknie komentujecie i bywacie na kanale. A jakie karty dla Was? Już patrzymy. Single, król denarowy, aspekt osób zajętych władca, osoby szukające pieniędzy pracy rycerz pucharów, wieża w aspekcie osób mających pracę, król buław na finanse, gry losowe, król mieczy, seniorzy, król pucharowy, o jak fajnie, mamy trzech króli, atmosfera, drzewo życia, zdrowie, sąd ostateczny i czy załatwię ważne dla siebie sprawy, 9 denarów. Układ trochę mieszany, bardzo dużo męskich kart. Tutaj jeśli chodzi o singli, już macie króla denarowego. Oznacza relacje z osobami wyrachowanymi, nieco zimnymi, wykalkulowanymi, osobami, które są nastawione na robienie kariery pieniędzy.
Możemy też poznać kogoś ciekawego, interesującego w ramach sfery finansowo-zawodowej. Na razie możemy liczyć po prostu na jakąś współpracę lub relację intelektualną. Mamy kogoś, mamy kartę władcy. O relacji zadecydują mężczyźni. Obojętnie co to będzie, będą dzierżyć władzę, będą dyktować warunki, jedni będą mocno dbać o relację, jedni będą uciekać z niej, inni będą dosyć zaborczy. No i tutaj może dochodzić do konfliktów na tle właśnie władzy. Jeśli szukamy pieniędzy pracy, mamy rycerza pucharów, oznacza powrót do przeszłości. Może wrócić ktoś, coś do nas. No i tutaj musimy uważać, bo czasem jest to niestety karta powrotu czegoś, co było już negatywne. Na przykład ktoś nam kiedyś tam obiecywał pracę, no wróci teraz, znowu zacznie obiecywać. No i będziemy myśleli, że teraz się uda. Nie, niestety może się nie udać. Albo będziemy wracać do miejsca, które już nas zawiodło i zrobi to ponownie. Wieża dla osób, które mają pracę, oznacza ruinę, zmianę. Zmiana planów, zmiana priorytetów, zmiana układów, wiadomości, które są druzgoczące, tak, które zmieniają perspektywę. No czasem oznacza to po prostu stratę pracy, ale nie zawsze, po prostu ogólnie zmianę, która jest dosyć zaskakującą lub kłótnię, która będzie bardzo oczyszczającą atmosferę. Finanse, król buław i król mieczy na totolotka. Król mieczy w totolotku jest taką intelektualną kartą, bardzo surową, racjonalną. Czy ja bym tutaj stawiała na te gry losowe? No nie do końca. Prędzej na tego króla bym postawiła, czyli tutaj mimo wszystko król działania. To, co wypracujemy własnymi rękoma, to, co zrobimy, jak się sprężymy, jak wykorzystamy pewne kontakty, to to nam pomoże. Natomiast ten król mieczy to jest jakby w tym aspekcie tutaj podstawowym, to taki, że możesz tak, owszem, grać, ale tak racjonuj to, tak bądź racjonalny. Król pucharów z kolei jest dla seniorów, oznacza ciepłego i miłego mężczyznę, oznacza też porady lekarskie, urzędnicze, pomoc doradcy jakiegoś, no i generalnie, <clears throat> przepraszam, owocne rozmowy, pomoc, altruizm i dobre potraktowanie. Także zaproszenie na uroczystość, zabawę, prezent. Atmosfera tygodnia, cokolwiek się dzieje, dzieje się dobrze, po prostu drzewo życia, akceptacja tego, co przynosi los.
Zdrowie. Sąd ostateczny. Jest to karta rozliczenia. Jeżeli oszukiwaliśmy niestety w kwestii zdrowotnej, no to to po prostu wyjdzie. Jeśli dbaliśmy o siebie, no to karta mówi, że postęp tutaj będzie. Zwróćmy uwagę na formalności, dokumenty. No i słuchajmy rad innych. Nie powtarzajmy jakichś błędów z przeszłości, zadbajmy o uszy i słuch. Czy załatwimy ważne dla siebie sprawy? 9 denarów mówi, że tak, natomiast musimy być asertywni i gołębie serce tutaj nie zda roli. Dlaczego? Bo jest to karta mocno, mocno, mocno stąpającej osoby, która po prostu dochodzi swoich spraw, praw w sposób racjonalny, rzeczowy, ale nie odpuszcza, a więc to jest dosyć ważne. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej.